Proszę Państwa, lada moment rozpocznie się dzisiejsze spotkanie. Tak bardzo wyczekiwane przez kibiców. Nie ma to jak w końcu rozsiąść się przed telewizorem lub zająć miejsce na trybunach i na dziewięćdziesiąt minut zapomnieć o Bożym świecie. Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Przed nami spotkanie eliminacyjne do turnieju głównego tych rozgrywek. Każdy chce wziąć udział w finałowych zmaganiach. Tutaj nikt na pewno nogi nie odstawi. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Tak jest. Dzisiaj na ruszt wrzucamy spotkanie pucharowe, które wygląda naprawdę smakowicie. Takie turnieje stanowią prawdziwy sprawdzian wytrzymałości psychicznej, bo przecież każdy tutaj zdaje sobie sprawę, że porażka w dwumeczu oznacza koniec zabawy. Dzisiaj obejrzymy pierwszy z dwóch, miejmy nadzieję, wyrównanych pojedynków.
A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. Goście rozpoczynają spotkanie w takim oto składzie. W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
W ostatnim spotkaniu zdobył cztery gole, a co pokaże nam dziś? Cóż, możliwości ma takie, że żaden wyczyn mnie nie zdziwi.
Teraz może być groźnie. No, dobra to była obrona.
Miał kilka opcji, idzie w środek. Gol! A więc nie musieliśmy zbyt długo czekać na pierwszą bramkę. Otworzył nam się wynik, jest jeden zero. A teraz będzie dobra okazja. Cofa na przedpole. I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia. I teraz przejmują piłkę. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Centruje w pole karne, ma do kogo. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową, mocne, mierzone, ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Próba odbioru w ataku. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Postanowił strzelać. Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda. Następnym razem powinno się udać.
Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Trzeba dobrze rozegrać rzut rożny, wykorzystać okazję na objęcie prowadzenia. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Piłka za boiskiem, grę z piątego metra wznowi bramkarz.
Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Dobra wrzutka na bliższy słupek. Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli, że po takiej główce musi paść bramka, a tymczasem nic z tego.
Ładnie teraz w ofensywie mają kilka możliwości rozegrania. Może strzelać, uwaga! Co za siła! Mają szczęście, że piłka przeszła obok. Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Jest pressing. Błąd, stracona piłka. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. To była kluczowa interwencja. Bez niej byłoby krucho. Podarowana teraz piłka do Filipa Starzyńskiego. Korner po rykoszecie. Zaraz się może zakotłować pod bramką.
Trybuny wyraźnie ożyły. Nareszcie sytuacja, która może dać prowadzenie, może przełamać impas. Czy to wykorzystają?
No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Uwaga, będą prowadzić! Tak! Zdobywa drugą bramkę w dzisiejszym meczu. Znakomita dyspozycja strzelecka. Nic dziwnego, że wielce uradowany prezentuje nam teraz swoją cieszynkę.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
A zatem mamy wynik dwa jeden. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. I to tyle z tej akcji. Wrzutka piłki w szesnastkę, ale jednak ta piłka była zagrana zbyt blisko bramkarza. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? W przypadku tej transakcji mogło skończyć się różnie. Ostatecznie jednak transfer potwierdzono.
To młody i bardzo perspektywiczny zawodnik. Jeżeli będzie dobrze prowadzony, dostrzegam w nim potencjał na gwiazdę na długie lata. W międzyczasie niech obserwuje sta-
I gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra. Liczę na solidną wymianę ciosów. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Dobrze go teraz znalazł. Nic z tego nie będzie. Piłka przejęta po dośrodkowaniu. Teraz dobrze, ma miejsce. Co za interwencja!
Udało się odzyskać posiadanie. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Mocniejszy teraz pressing. Podanie przejęte, piłka odzyskana. No, trudno się teraz dziwić temu pressingowi. Sami się o to proszą. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Trzeba było nie kombinować. Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. Kowalczyk. Pewnie to teraz broni. Co za błąd teraz! Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Zaraz może być groźnie. Obrońcy muszą zareagować. I zejście do osi boiska. Ależ ma żelazne nerwy. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. Postanowił strzelać. Nie ma gola, poprzeczka, piłka w grze. Wybija tę piłkę. I piłka dla drugiej drużyny. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Patrzę na zegarek, mecz dobiega końca. Każda bramka będzie na wagę zwycięstwa.
A zatem strzela. Poprzeczka. Bramkarz musi mieć trochę szczęścia. Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Jest strzał. Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Wydarowana teraz piłka. Jest ostatni gwizdek. Wygrywają przed własną publicznością, na co po cichu pewnie wielu liczyło. Jest przewaga, ale w rewanżu nie mogą liczyć na przychylność trybun, a jedynie na własne umiejętności i zgranie. No jak to w dwumeczach bywa?
Oglądaliśmy dzisiaj świetny mecz. Dwa dobre zespoły nastawione na ofensywę. Ostatecznie udało im się uzyskać przewagę, więc bardzo jestem ciekaw, czym przeciwna drużyna odpowie w następnym spotkaniu.